Dzień dobry, A2. Będziemy działać dzisiaj z czujnikiem temperatury. Wstępnie tak, mam podłączony nowy czujnik temperatury Febiego. Zobaczmy, jakie wskazania są z tego czujnika. Grupa pierwsza. Coolant temperature mamy 25 stopni. Zakres między 85 a 110, jak jest silnik rozgrzany, tak? Teraz podłączę sobie, a nie, jeszcze nie podłączę. Odpalimy. Zobaczymy, jak auto odpala na tym czujniku. Czy ja tu potrzebuję mieć sprzęgło wciśnięte? No, zapalił. Nie jakoś tam super rewelacyjnie, ale jest ok. Teraz wyjmę ten czujnik, wepnę ten, co jest tam stary, oryginalny, cholera wie. W każdym razie ten, co jest w obudowie. I zobaczymy, jakie wskazania są na nim i zobaczymy, jak auto zapala na starym czujniku. W ogóle zobaczcie, ile tu na nim płynu jest. Cała ta wtyczka jest zalana, trzeba będzie ją wyczyścić, przedmuchać. Ok, stary czujniczek podpięty. Teraz zobaczmy, co nasz VCD-sik pokaże. Łączymy się z silniczkiem. Tutaj widzicie, bezprzewodowo. VCDS HexNet, tak zwany, czyli można bez kabla na odległość dołącz się. Ok, mass block, grupa pierwsza. Zobaczcie. 114, 115 pokazuje. Czyli no źle, przy zimnym silniku. Zobaczmy teraz, jak silnik będzie chciał odpalić. Zimny jest, więc dawka paliwa powinna być zwiększona. Ale przez to, że czujnik pokazuje 115 stopni, to sterownik myśli, że jest gorący.
No, chociaż w miarę zapalił za pierwszym. Ale tutaj właściciel mówił, że bywa i że za szóstym nie chce zapalić. 127 stopni. Dobra, wymieniamy ten czujnik. Będę musiał wjechać na podjazdy. Przy okazji wymiana oleju. Zobaczymy, co tam od spodu się ciekawego dzieje. No i co my tu widzimy na pierwszy rzut oka? Wyciek jest jakiś tutaj, zobaczcie, w tym miejscu. Całe zażygane. Tak obstawiam, że spod korka oleju. Te korki oleju z tymi podkładkami zintegrowanymi są kiepskie, że tak powiem. Ale zobaczymy. Zdejmę za chwilę podłogę, to będziemy wszystko widzieć. No i zobaczcie. Mamy jeziorko. No i oczywiście tutaj przy koreczku mokro. Korek jest nowy, to nic nie daje. Ten nowy korek. Tam z góry chyba też się coś leje. Z góry się też coś leje. Nie wiem, czy mi się tam uda włożyć was. Gdzieś tam się leje. Może spod uszczelki pokrywy. Też tak może być. Ewidentnie z góry też. Z korka to tak standardowo się leje. Chyba że tak zawiewa. No zobaczcie tam na górze. Tutaj jest kabina, podłoga mokra. Tutaj tak normalnie. Dobra, pierwsze co, spuszczam płyn, bo trzeba zmienić ten czujnik. Jak ja to będę robił, po prostu wyjmę czujnik i z czujnika zleci płyn i tyle. Płyn spróbuję złapać, ale najpierw sobie to tutaj obmyję, obczyszczę. Z tego względu, że będę chciał zobaczyć, gdzie jest też wyciek, tak? Tak więc to sobie za chwilę myję, oczyszczę. I spuszczamy płyn, wymieniamy czujniczek. No dobra, wyjmuję czujnik. Miejsca tu jest jak na lekarstwo, zobaczcie, nie idzie mi tutaj nigdzie ręce włożyć. Więc powoli trzeba płyn upuszczać, bo wylatuje go dość tutaj dużo. No, ale to w sumie tylko tyle co w głowicy.
Sobie ładnie do wiadereczka leci. Tak więc spoko. No i co? Stary czujniczek zdjęty. Ciekawe, czy to oryginał? Chyba oryginał. Zobaczcie. Co tutaj jest napisane? Nie wiem. Nie wiem, ale się domyślam. Ok, nowy czujniczek założony. Zostanie mi tutaj wysuszyć górę skrzyni, dolać płyn. Zobaczcie, w ogóle jaki zbiorniczek malutki. Pierwszy raz w ogóle się z takim zbiorniczkiem spotykam. Taki malusieńki. Ok, czujnik założony, płyn wlany. Niestety te wszystkie wtyczki się łamią. Musiałem to zrobić na trytytki, no nie mam takich kostek w tym momencie, żeby to cokolwiek założyć. No musi być na trytytki. Musi być i tyle. Nie moja wina. Stary trup. Co zrobisz? 2025 lat. Temperatura 35 stopni. Odpalam, nagrzewam, spuszczam olej. A zobaczcie, tam już kropla oleju się pojawiła. A skąd ona się pojawiła? Z czujnika temperatury oleju i jego wysokości, jego poziomu. Zaraz tam wejdę, ale jak widzicie, umyłem to trochę. Wejdę tam, zobaczę, co tam się wyprawia. Okej, tak wygląda, jakby z tego czujnika właśnie leciało. Ale jeszcze to obmyję porządnie. I wtedy sobie zobaczymy, czy coś tu się jeszcze pokaże, bo może po prostu było we wtyczce trochę oleju, a jak nie, no to po prostu jest nieszczelność w miejscu tych pinów. I dlatego ten olej tutaj się sączy. No dobra. Tyle, ile mogłem, wyczyściłem. No, chyba jednak się leje spod tego czujnika. Nic, jeszcze trochę tutaj umyję w tym zagięciu, żeby było czysto. Tyle, co mogłem, tyle wymyłem. Zobaczymy, jak kropla się pokaże. Gdzieś tu w tym miejscu to będziemy wiedzieć, gdzie szukać. Jest czysto i sucho na razie. O, teraz można powiedzieć, że czujnik działa poprawnie, 57 stopni. Wcześniej jeszcze nie zauważyłem, żeby wam pokazać, ale na starym czujniku, jak silnik był zimny, obroty były od razu tam 750-800, a na nowym czujniku było prawie 1000, tak więc ssanie nie działało tak jak trzeba. I przy dodaniu gazu na starym czujniku auto gasło. Po prostu brak regulacji mieszanki.
I po prostu auto nie chciało pracować poprawnie. Dobra, na razie jest wszystko ok. Rozgrzewamy i będziemy zmieniać olej. Filtr powietrza wymieniony. Nie był jakiś najgorszy. Widać, że był wymieniany. Lokalizacja jego dość ciekawa, bo jest w tym miejscu. Tutaj dekielek zdejmujemy. Odkręcamy w sumie te dwie śruby. Jedna, druga tutaj. I wysuwamy w dół. I wymieniony. Olej zlałem. Czekam jeszcze, aż sobie to wszystko tutaj ścieknie. Założymy nowy korek. No i co? I trzeba będzie to dokręcić i zalać świeżym olejem. Zobaczymy, ile tego starego oleju wyleciało. I tu jeszcze mnie proszono o wymianę oleju w skrzyni biegów. Za chwilę się zapoznam, gdzie jest wlew, gdzie jest zlew. Zlew tu już widzę jest tu, a wlew pewnie gdzieś jest na górze. 2,5 litra zleciało razem z olejem z filtra oleju. Tyle samo wlałem taki olej, wlałem filtr oleju. Już Wam pokazuję, jest tutaj w tym miejscu, o, tam. Można spokojnie tutaj dojść z tej strony bez żadnego problemu. Nasadka 30. No i co? Zmieniamy teraz olej w skrzyni biegów. Dobra, oleju w skrzyni nie wymienię. Zobaczcie, jaki jest tutaj plak. Nie mam takiego klucza, więc odpuszczam tutaj temat. Musiałem mieć taki narzędź specjalny. No i trzeba się przejechać. Jedziemy na podjazd, zobaczymy, czy jest wyciek i gdzie, jeżeli jest. No bo jak tutaj wszystko tak było zalane, to może gdzieś ten wyciek się pojawi. Dobra, jadę na jazdę próbną, sprawdzimy sobie poziom oleju. 2,5 wlałem, 2,5 zlałem. Co tu jeszcze mogę Wam ciekawego powiedzieć? Aha, jest błąd ABS-u, ale to sobie za chwilę będziemy omawiać. Ok, jestem po jeździe próbnej. No i zobaczcie. Czujnik do wymiany. Leci z wtyczki. Nie leci dookoła, bo jest wszędzie sucho dookoła. Z samej wtyczki leci. Ale chyba on już był wymieniany, to nie jest oryginał. Możliwe, że dlatego leci. Nie wiem, czy to oryginał, czy nie. Wydaje mi się, że tu powinny być napisy jakieś. No ale stąd leci, to wiadomo. Ok. Filtr suchy, korek spustowy suchy. Także to do wymiany. Co tutaj jeszcze zauważyłem? Nie wiem, czy nie będzie do wymiany termostat. Już Wam mówię dlaczego.
Auto ogólnie nagrzało się do 97 stopni. Przy 98 włącza się wiatrak i zaraz się wyłącza, dość szybko się chłodzi. Ale podczas jazdy było 75, 80, 80 stopni było. Zaraz jadę się przejechać jeszcze raz, bo teraz mam 90, więc przejadę się, zobaczymy, czy temperatura zejdzie w dół. Jak zejdzie w dół, to znaczy, że termostat. Termostat jest tutaj. Dwie śruby i do wymiany. Zobaczymy, co z tego jeszcze wyniknie. No, na razie to tyle. Zobaczymy, co się wydarzy jeszcze z olejem w skrzyni i z ABS-em, bo jest błąd ABS-u. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. No i zobaczcie, mamy 90 stopni. Zaraz się przejedziemy i zobaczymy, czy podczas jazdy się tutaj nie stanie coś z tą temperaturką. No i słuchajcie, moje spostrzeżenia się potwierdziły. Podczas jazdy temperatura spadła. Zobaczcie, 81 stopni pokazuje, pokazywało nawet 75, więc termostacik na pewno jest do wymiany. Ile taki jeden czujnik potrafi popsuć rzeczy, o których nie będziecie wiedzieć. Tutaj wszystko było w miarę w porządku wcześniej na starym czujniku, a teraz zobaczcie. Stary czujnik ładnie tutaj mieszał.